Cześć ziomeczki, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić złoty znicz. Jak widzicie, jestem fanem Harry'ego. Expecto Patronum! Będziemy dzisiaj zrobić złoty znicz. Zaczynamy! Taką kulkę trzeba zrobić. I teraz malujemy. Możecie troszkę się ubrudzić, ale to nie jest, umyjacie ręce. Zejdzie wam. Będzie błyszczał. Musicie kupić taki lakier błyszczący i żółty i będzie wam złoty znicz. Ale będzie błyszczał. Już się nie mogę doczekać. Ale będzie błyskotka. Ej no, ale błyszczy się, patrzcie.
Patrzcie. Może nie czarujcie za często różdżkami, bo możecie zaczarować kogoś w żabę. Teraz robimy skrzydła złotego znicza. Patrzcie. A tu przed chwilą wyciąłem dwa. Teraz przyklejamy. Ale nie, no to na końcu będzie przyklejone. Zapomniałam. Dobrze. Witamy się. Papa, jaki papa? Witamy się w następnej części tego filmiku. Ale fajnie się maluje. Muszę jeszcze farby, lakieru, nie farby. Do paznokci. Możecie farbę albo lakier do paznokci. Obojętnie. Albo plastelinę. Ale plastelina wam odpadnie. Teraz drugie skrzydełko. Na końcu będę malował brokat. Może wam się nie spodoba ten filmik. Nie zrobicie sobie złotego znicza fajnego. Jak będzie gotowy, zobaczycie, jak go zrobiłam, bo będzie super. Patrzcie, tu jest konik, kulkę złotego znicza. Już mam gotowe, tylko muszę wsadzić skrzydełka. To mi zawsze wylatuje. Ej, co to wylatuje? Ej no. Ech. Kurczę. To jest bardzo delikatna konstrukcja. Już zbudowana. Jak wam się podobało, łapki, 1000 łapek w górę. Pa, pa. Zobaczymy się w następnym odcinku. Pa!